Hej, z tej strony Świat Moich Zwierząt i pokażę Wam rzeczy, które kupiłam w PPI, czyli Pet Products Industries. Zapomniałam, że miałam to nagrać dla Was i już rozpakowałam z kartonu, ale już szkoda, że nie mogę Wam pokazać, jak to wyglądało. Było tak zapakowane, że normalnie nie ma szans, żeby klatka mogła się stłuc, żeby rogi się mogły obić albo cokolwiek, żeby się zepsuło. Tak, ja kupiłam ogólnie parę domków, parę akcesoriów i klatkę. Pokażę Wam też, jak będę ją składać za chwilę. Tutaj są pięterka do klatki. Tutaj jest kołowrotek 19 cm. Kołowrotek też do tej klatki. On ma chyba 19 cm. I nada się dla takich mniejszych myszek, które akurat tutaj będą. Tutaj są takie drewniane domki. Dla myszy będę musiała jeszcze te wszystkie domki drewniane pomalować lakierem przed użytkiem, bo wiadomo, myszy są syfiaste i wszystko od razu będzie zasikane. I drugi domek. No i klatka. Jeszcze mam taką przechylnię, ale to moja siostra teraz składa ją i może później ją pokażę. I teraz tak, samo wykonanie plastiku jest mega, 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 nawet nie wiem, jak inaczej to wyrazić słowami. Ten plastik jest taki inny po prostu niż wszystkie inne klatki, które mają kuwetę plastikową. Jest bardzo solidny, twardy, nie ma szans, żeby tutaj się stłukł, chyba żeby mocno coś przywaliło naprawdę. Jest taki w ogóle miękki. Nie wiem, jak to nazwać. Tutaj jest akurat klatka taka piętrowa z dwoma kuwetami.
I teraz będę ją składać, jak mi się uda. Nie. Malwinko, pomożesz? A, bo to jest instrukcja. Ała, moje paznokcie.
Otworzyć, bo ja umiem.
Zdecydowałam, że do klatki przeniosę młodych samców. W tym też jest tutaj bąbelek, o którym był oddzielny film. O, dobra. Okej, klatkę już skończyłam dekorować. Na razie jeszcze będzie trochę pusto, ponieważ dojdą jeszcze tutaj do tego pięterka i inne takie duperele. Ale na razie muszą zostać polakierowane wszystkie drewniane przedmioty, więc dopiero później je dołożę. Tak wygląda dół. Tutaj jest mostek, po którym mogą sobie wejść na drugie piętro. Na górze trochę więcej się dzieje, bo tutaj już mogę zamontować hamaczki i inne wiszące zabawki. Jest też ich domek. Drugi mostek, po którym mogą sobie wejść na górę. Tutaj są deski i drugi mostek, żeby ściółka się nie wysypywała.
I drugi kołowrotek. Dwa hamaczki i sznurek. Tak to wygląda razem. Chłopcy już tutaj wariują. Podsumowując, naprawdę polecam klatki z PPI i nie są one najtańsze, ale cena jest naprawdę adekwatna do jakości i warto wydać troszkę więcej, a mieć naprawdę super klatkę. I nie mówię tutaj tylko o tym modelu, bo są jeszcze inne. Link podam w opisie.